Czy na co nas czeka w ramach systemu, przyszłego systemu kaucyjnego? Czy to jest więcej problemów, czy korzyści? Trudno jest jednoznacznie na to odpowiedzieć. Na pewno są to wyzwania, które musimy pokonać jako całe społeczeństwo, jako tak naprawdę każdy interesariusz w tym systemie kaucyjnym, ponieważ mamy wielu interesariuszy w tym całym procesie. Mamy naszych konsumentów, którzy są jakby na pierwszej linii i dla nich się zmienią różne rzeczy. Mamy małe sklepy, duże sklepy, e, samorządy, które w tym momencie również uczestniczą w zbieraniu e, plastików, metali, szkła. E, bo przede wszystkim nowy system kaucyjny powinien być zrozumiały dla każdego, jak i probiznesowy i prokonsumencki. Na pewno początek będzie trudny. Nam jako konsumentom samym będzie trudno się przyzwyczaić do tego, aby oddać tą plastikową butelkę, która będzie nas kosztowała pięćdziesiąt czy groszy czy złotówkę. I tu jest nasz, tu jest pierwsze wyzwanie. My jako społeczeństwo musimy chodzić z tymi plastikami chociażby do sklepu z powrotem. Musimy je gdzieś magazynować w domu, co jest dla, dla pe-, pewnie też kłopotem, tak? Nie każdy ma mieszkanie sto pięćdziesiąt metrów, aby móc zbierać te plastiki jeszcze w formie bodajże niezgniecionej w tym momencie to jest wymagane. Co więcej, muszą być to pełne opakowania razem z zakrętkami. To stanowi dla nas kolejne wyzwanie na pewno, mimo że te zakrętki będą na stałe przymocowane do opakowań, bodajże jest taki wymóg od przyszłego roku, że producenci będą musieli na stałe przymocować zakrętkę do butelki plastikowej, to i tak na pewno zdarzy, zdarzy nam się, że oderwiemy tą zakrętkę i w tym momencie już mamy kłopot. Nasz butelkomat, który będzie dostępny w sklepie, nie przyjmie już tej butelki. I tutaj pojawia nam się kłopot. Ale no, pożytek taki powinien być, jak już przetrwamy okres przejściowy, który pewnie będzie trwał dwa lata, trzy lata, zanim się przyzwyczaimy do tego, to miejmy nadzieję, że będziemy mniej mieć tych, wszędzie tych plastików. No, obecnie mamy wszędzie plastik. Idziemy do lasu, plastik. Idziemy, jedziemy nad, nad jezioro, nad rzekę, patrzymy pływające butelki. W morzu osiemdziesiąt procent plast-, śmieci to plastik. Więc liczę na to, że po pewnym czasie przyniesie to dużo więcej korzyści niż kłopotów na początku. Konsultacje już były projektu, tego co mamy taką informację. Przeszedł on, on, przed, on przez Sejm. Było zgłoszonych kilkadziesiąt poprawek, została przyjęta bodajże tylko jedna. Tutaj jest jeszcze nadzieja taka dla przedsiębiorców, którzy cały czas chcą wprowadzić pewne zmiany w tym systemie, że na poziomie Senatu on się zatrzyma i będą jakby wprowadzone kolejne poprawki.
Ale założenie jest takie, że zostanie on wprowadzony do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli tak naprawdę mamy ile? szesnaście miesięcy mniej więcej na to, aby on zaczął w tym momencie obowiązywać, co jest bardzo trudnym wyzwaniem dla całej gospodarki, dla producentów. Tutaj nie ma czasu jakby na taki okres przejściowy, na przygotowanie się. Założenie jest takie, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, styczeń i wszystko zaczyna działać tak, jak powinno działać, jest zapisane w ustawie. Oddajemy opakowania do sklepu, producent odbiera ze sklepu je nowo powołany operator, którego w tym momencie nie ma, więc jeszcze trzeba powołać operatora do zarządzania tymi opakowaniami. One są segregowane, odpowiednio dzielone na producentów i że każdy z producentów odbiera siedemdziesiąt siedem procent swoich, znaczy odbiera, w cudzysłowie, odbiera siedemdziesiąt siedem procent swoich opakowań, swoich opakowań, które wyprodukował, a następnie dwadzieścia pięć procent z tych opakowań jest przetwarzanych ponownie. Tak jest, to jest bardzo duży procent też. Brakuje nam czegoś takiego jak okres przejściowy, kiedy ci producenci tak naprawdę uczą się funkcjonować z tym systemem całym.